Za nami eliminacje powiatowe Ogólnopolskiego Strażackiego Konkursu Plastycznego. 23 stycznia komisja konkursowa oceniła 29 prac plastycznych z terenu gminy Iłowo-Osada oraz miasta i gminy Lidzbark. Do etapu wojewódzkiego zakwalifikowano 22 prace.
W tej chwili jesteśmy już po wręczeniu nagród na ogólnopolskim konkursie strażackim, plastycznym konkursie strażackim w kilku kategoriach, a mianowicie od kategoria najmłodsza przedszkolna, następnie kategorie szkół podstawowych, szkół średnich i osoby dorosłe. Cieszymy się bardzo, że ta konkurencja cieszy się sporym zainteresowaniem. Co prawda dominują tutaj dwie gminy, gmina Lidzbark i gmina Iłowo-Osada, ale są chętni właśnie do przedstawienia swoich talentów artystycznych na papierze właśnie w tematyce dotyczącej straży, pożarów, zagrożeń. Także jest to też swego rodzaju profilaktyka związana z strażami, właśnie z zagrożeniami związanymi z pożarami. Oczywiście najlepsze wyróżnione prace zostaną przesłane do zarządu wojewódzkiego na konkurs wojewódzki. Mamy nadzieję, że znajdą się w gronie wyróżnionych i będą mogli cieszyć się z tego, że zostały te prace również docenione w województwie, w Olsztynie, na zarządzie wojewódzkim.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że udało nam się zająć miejsca w powiatowym konkursie ogólnopolskim strażackim. Ja biorę udział w tym konkursie już od wielu lat ze swoimi wychowankami, jak również i sama także biorę udział. W tym roku mamy ogromny sukces w naszej szkole, ponieważ zajął uczeń klasy pierwszej B pierwsze miejsce i mam nadzieję, że będziemy dalej kontynuować kultywowanie tegoż konkursu.
Gratulujemy wszystkim laureatom i wyróżnionym oraz trzymamy kciuki za etap wojewódzki.